Typy graczy gier komputerowych. Okej, słuchaj, misja jest bardzo prosta. Ja atakuję go z lewej, ty atakujesz go z prawej. Jasne? Dawaj. Nie, nie idź środkiem! Mówiłem ci, żebyś nie szedł środkiem, a ty dalej postanowiłeś iść środkiem. Czy ty jesteś normalny? Słuchaj, twój mózg jest wielkości fistaszka, a wewnątrz jest tak owłosiony i niemyty jak nogi Donalda Tuska, więc naucz się grać, albo nie znajdziesz pracy, nie będziesz miał wykształcenia zawodowego. Równie dobrze mógłbyś próbować zjeść kaktusa, byłbyś okaleczony w środku kolcami i w ogóle by mnie to nie ruszyło. Czemu ty włączasz kamerkę? Nie wsadzaj tego kaktusa do Słuchaj, bo jest taka sprawa, mogę pożyczyć od ciebie dwie dychy?
Tak, tam masz mój portfel, sprawdź se w nim.
Okej, no to taki. Stary. Co tam chodzi, come on? Twój portfel jest pusty.
A, wydałem parę pieniędzy na parę tam skinków, nic specjalnego.
Jakie parę? Ty masz dosłownie wszystkie, jakie są tutaj dostępne. Słuchaj, to jest już trzeci raz w tym tygodniu. To jest dla mnie typowy czwartek.
Jakiś pół
Ale proszę was, chłopaki, grajmy normalnie. To jest tylko gra wideo, okej?
Tylko mi link do całej playlisty na
Ona mi pisze. Błagam, zamknij mordę i grajmy normalnie. Jesteś kupą śmieci, której Bóg dał DNA i ciało. <laughs> Okej, zwyzywam mu jeszcze matkę na czacie. Spójrz, jestem lepszy od ciebie, mam więcej killi. Po co ci ten młot? I wtedy samochód wjechał w samochód z naprzeciwka. Halo? Hej?